Witam serdecznie. Dzisiaj trochę w innej scenerii. Mamy poniedziałek, 9 grudnia, tak chyba jest. Dzisiaj, wczoraj biegałem sobie, nie byłem morsować. Proszę się przebiegnąć. Zobaczcie, jak tam wygląda. I dzisiaj rano jest godzina za 10 dziesiąta. No. Wieje strasznie. I wchodzimy. Strasznie kamieniste dno. O kurwa, z korzeniami. I mówiłem, kapeć zgubiony. O.
Strasznie wieje. O. Strasznie dzisiaj jest nieprzyjemnie ze względu na ten wiatr. O. Szybko się wycieramy. To jest jezioro zamkowe. Ja tu mieszkam ogólnie, mam tutaj od klatki z 200 metrów. Gdyby nie ten wiatr, to było fajnie. To bym posiedział dłużej, ale fala jest spora. Zaraz, zaraz wejdę w kadr, muszę się ubrać. Także to jest jezioro zamkowe. I poniedziałek rozpoczęty. Orzeźwienie. Orzeźwienie momentalne. Ale ten wiatr naprawdę jest nieprzyjemny. Przenikliwy, przenikliwy. Mówiłem to na poprzednich materiałach, że najlepiej się morsuje, jak jest, bo zimno jest, to fakt. Jest chłodno, fajnie. Ale ten wiatr jest nieprzyjemny.
Fala dmucha nam w twarz <laughs> z wiatrem. Jakby było bezwietrznie, to bym posiedział dłużej. Ale z 2 minutki było. Zaraz wam pokażę całą panoramę tego jeziora. Przy kapci. Teraz czas iść zjeść śniadanie. To jest cała panorama tego jeziora. Zobaczcie. Tam ono prowadzi w stronę miasta. Także ja lecę do domu na śniadanie wziąć prysznic ciepły. Pozdro.